Dziś zegarek dla fanów przemysłu. Witam Was, ja jestem Krystian, a to jest kanał kaktus24. I dziś zapraszam Was na prezentację zegarka GA-901AER. Zaczynamy. Stylistyka industrialna od dawna przewija się w modelach prezentowanych przez Casio, jednak ten G-Shock nie może być już bardziej industrialny. Ten konkretny model, szczególnie w kolorystyce żółto-czarnej, krzyczy z nadgarstka właściciela, że ten jest fanem wszelkiego rodzaju koparek, a w wolnym czasie jeździ patrzeć, jak budują autostrady. Link do tego produktu znajdziecie w opisie filmu. Ja oczywiście zapraszam Was do lajkowania i subskrybowania. Nie przedłużając, przejdźmy do unboxingu. Co my tu mamy? Karton, puszka, instrukcja. Jest to model 1AER, więc jak zaraz zobaczycie, ma on białe oznaczenia godzin i napisy, czym różni się od 1A9. Mi podoba się bardziej, bo jest mniej krzykliwy, ale to kwestia gustu. Warto wspomnieć, że kaktus24 wprowadził właśnie możliwość zwrotu towaru do 100 dni od zakupu, także jeśli kolorystyka nie będzie Wam pasować, macie dużo czasu na zwrot lub wymianę zakupionego modelu na inny. Zegarek jest analogowo-cyfrowy, całkowicie wykonany z tworzywa sztucznego. Ciekawym zabiegiem stylistycznym jest dodanie tych małych śrub na froncie dookoła i wykonanie całego bezela w kształcie śruby. Kopertę chroni szkiełko mineralne. Wymiary zegarka to 53 mm wysokości, 50 szerokości i 17 grubości. Mamy tu pasek wykonany z tworzywa sztucznego o szerokości 26 mm i za sprawą tak szerokiego paska i wagi 65 gram pewnie trzyma się na nadgarstku. W tym modelu Casio odeszło od charakterystycznego metalowego zapięcia i mamy tu plastik, ale wydaje się on być solidnie wykonany. Warto też wspomnieć o tym, że paski są łatwo wymienialne, a to za sprawą tej małej dźwigni. Przesuwając ją, wypinacie pasek. Mamy jeszcze podświetlenie tarczy, ale w tym modelu pozostawia ono nieco do życzenia.
Za cenę 371 zł, cena aktualna w dniu publikacji, otrzymujemy wodoodporność na poziomie WR200, odporność na wstrząsy, timer i stoper, alarm wraz z budzikiem, funkcję sygnału pełnej godziny, funkcję mute, czyli całkowite wyciszenie dźwięków, możliwość ustawiania wyświetlanej godziny w formacie 12 lub 24-godzinnym, podświetlenie, autokalendarz, czas światowy, ustawianie i odczytywanie jednocześnie dwóch stref czasowych, funkcję hand shift przesuwającą wskazówki dla ułatwienia odczytu daty. GA-901AR to zegarek stworzony z myślą o pracownikach fabryk, drogowcach i ogólnie ludziach pracujących fizycznie. Typowy heavy duty. Bardzo wytrzymały. W internecie z łatwością znajdziecie filmy, gdzie ten model jest przejeżdżany koparkami, zalewany betonem, wprowadzany w drgania za pomocą zagęszczarek. Wszystkie te testy przechodzi bez zarzutu. Dodatkowo ma baterię, która według producenta ma wystarczyć Wam na 7 lat działania. Niestety nie ze wszystkim jest tak kolorowo. Zegarek ma też wady. Co mam na myśli? Podświetlenie, nieco nieczytelną tarczę i przyciski, którymi ciężko się operuje mimo ich dość sporych rozmiarów. Standardowo link do specyfikacji tego modelu znajdziecie w opisie filmu. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny. To wszystko na dzisiaj. Cześć!